Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że ten Stadion Narodowy, kiedy gra reprezentacja Polski i wybrzmiewa ten hymn narodowy Polski, no to przecież on żyje, on tętni życiem, a dzisiaj jest po prostu smutno.
No chciałoby się powiedzieć wielkie święto piłki nożnej, finał piłkarskiego Superpucharu. To nie tak jednak miało wyglądać, no bo no nie ma wielkiego święta, zaledwie kilka tysięcy kibiców, bo chyba nawet nie ma kilkunastu. No ale gra białostocka Jagiellonia i gra drużyna krakowskiej Wisły.
Przed nami 33. w historii finał Superpucharu Polski. Już raz w 2010 roku Jagiellonia taki superpuchar wygrała. Czemu nie dołożyć drugiego takiego superpucharu? Zostawmy okoliczności, zostawmy to, że ten superpuchar powinien się odbyć zupełnie w innych okolicznościach i w innym miejscu i w innym terminie. Teraz skupiamy się na tym, co na Stadionie Narodowym. Baena, oj, złamał do środka, pomylił się teraz Romańczuk i cały czas Baena, cały czas atakuje BMA, prostopadle do Zwolińskiego, uderzenie, ależ broni to świetnie Abramowicz, na raty, raz, dwa jeszcze od głowy jednego z zawodników Wisły Kraków, łapie piłkę Sławek Abramowicz. Pierwsza groźna sytuacja Wisły Kraków, 5,5 minuty za nami. Uf, uf, uf. Muszę Państwu powiedzieć, że te pierwsze 10 minut, bo właśnie 10.
Rzut rożny.
minuta w tym momencie się kończy, dla Wisły Kraków. Trwa oblężenie twierdzy Jagiellonii Białystok. No i tak bronimy się trochę momentami rozpaczliwie, ale jednak mimo wszystko wciąż 0-0.
A z autu już Moutinho, obok niego jest Ebose, ale Moutinho gra do Pululu, no więc przesuwamy się coraz bliżej pola karnego. Czurlinow teraz przy linii autowej. Czurlinow, trzech zawodników Wisły osaczyło go i zabiera piłkę, ale też błąd tutaj jest Poletanowicza. Będzie dośrodkowanie Flacha, już jest w polu karnym Jesus Imaz. Piłkarze Jagiellonii, teraz Czurlinow, strzelaj i słupek, dobitka, gol! Czy nie było spalonego?
Gol! Nie ma spalonego!
Nie! 1-0!
Tak jest! Świetna sytuacja z lewej strony. Atakował na bramkę Darko Czurlinow, przebijał się, uderzył, wybronił tu jeszcze Letkiewicz, sparował na lewy słupek, ale do piłki dopadł Miki Villar i były zawodnik Wisły Kraków wyprowadza Jagiellonię Białystok na prowadzenie. Jaga bliżej Superpucharu Polski.
Ale nie będzie przerwy w grze sugerowanej, bo niektórzy tutaj sugerowali, że o 21:37 tej rocznicowej godzinie może być przerwa w grze i minuta ciszy. Nie, czegoś takiego nie będzie. Przed meczem było wspomnienie śmierci Jana Pawła II, a więc tu już jesteśmy pewni, że gra będzie toczyła się dalej. 60. minutę gry. Rozpoczynamy od własnej bramki. Abramowicz na piątym metrze poślizgnął się, ale niewiele brakowało Duarte, by przechwycił piłkę. Ależ to było niebezpieczne. Drugi już taki błąd Abramowicza. Piłka na szczęście wychodzi poza boisko.
No tak, i w takim razie, proszę Państwa, znowuż niebezpieczna sytuacja w polu karnym Jagiellonii Białystok. Przycisnęli Wiślacy, którzy teraz mają wyrzut z autu. Do Czurlinowa, świetnie, jest 3, 2 na 3, 3 na 3, biegnie cały czas Czurlinow do środka, Czurlinow można grać na prawą stronę, jest Jesus Imaz, uderzenie, ależ anemiczne, ojejku, da.
To było podanie do bramkarza. Świetna sytuacja. Normalnie Jesus Imaz by pewnie fajnie technicznie strzelił w długi róg, a tu po prostu oddał piłkę bramkarzowi, podał ją takim flakiem. No i niestety bramkarz bez problemu łapie futbolówkę.
I teraz zagranie w boczną siatkę. Na nasze szczęście tam ryknęli z radości kibice krakowskiej Wisły, ale nie, nie ma bramki.
Uff.
To był groźny strzał Dudy, ale piłka tylko w boczną siatkę trafiła. No a tymczasem już rozpędzają się zawodnicy Białej Gwiazdy. Piłka zagrana przed pole karne, pusta bramka, niebezpiecznie będzie, ale świetna interwencja naszego zawodnika. Pustą bramkę miał, zaraz musimy rozpoznać, kto to był.
To był Zwoliński, a tak, bo pomylił się Ebosse, minął się z piłką także Sławek Abramowicz.
Zwoliński. Dokładnie, on miał już na 8. metrze piłkę, no troszeczkę tak pod kątem do pustej bramki, ale tutaj chyba Skrzypczak, tak, ślizgiem zablokował ten strzał, no i wciąż prowadzimy 1-0.
Tak, Skrzypczak. I przechwyt w środkowej strefie. Duda daleko jednak od bramki, na szczęście Jagiellonii Białystok. Kolanki wybija to Hansen i biegnie. Fadiga, Fadiga wybiega sam na sam praktycznie Fadiga. Jeszcze tam dobiega Alan Uryga. Fadiga wbiega w pole karne. Fadiga uderza, zablokowany ten strzał przez obrońcę Wisły Kraków.
Ajajajajaj.
O ja cię kręcę.
Ale był też Jesus Simas po drugiej stronie, no mógł szukać podania, szkoda, no chciał sam to wykończyć, a pokazywał się Jesus Simas po drugiej stronie. No zdecydowanie też Fadiga zwolnił, wbiegając w pole karne, to nie brakowało tego przyspieszenia, wyszedł sam na sam, idealna pozycja. Blisko pola karnego Pietuszewski, co zrobić? Zagrywa w pole karne, no że będzie zakończenie tej akcji, rzut rożny jedynie wywalczyliśmy, bo Kubicki tam próbował dośrodkowania i koniec meczu.
Koniec!
Cieszymy się, proszę Państwa. Cieszymy się, odetchniemy z ulgą, mamy super puchar po raz drugi, Jagiellonia zdobywa super puchar po wymęczonym zwycięstwie 1-0, no może zasłużonym, ale no nie było to takie, jak być powinno.
Oj. Oj.
Najważniejszy jest jednak wynik, Jagiellonia wygrywa 1-0 i zdobywa super puchar!
Super puchar! Tak jest, proszę Państwa, powiem Państwu szczerze, tak ten mecz wyglądał, jak i cała ta otoczka wokół tego meczu. Takie wymęczone te granie, nudny był ten mecz, taki naprawdę bardzo niedokładny, ale koniec końców to Miki Villar ustala wynik tego spotkania w 14 minucie i Super Puchar Polski wędruje do Białegostoku. A ze Stadionu Narodowego dziękuję Państwu.
A to nie obejrzymy, jak będą wręczać, podnosić szampany, także konfetti.
A co? Ale ja wiem, kiedy to będzie, kochany.
Właśnie, no właśnie ciekawi jesteśmy tej ceremonii, jak to będzie wyglądało, w ogóle jak wygląda ten superpuchar, widziałeś go?
Taka patera na kanapki. Dobra, dziękujemy bardzo serdecznie. Grzegorz Pilat.
Jacek Dąbrowski.